Jakie ładne firanki się tworzą. Śnieżek pada. <laughs> Siema, w kolejnym filmie. Nie zdążyłem tego wstępu przed majstrem nagrać. Majster do siebie pojechał po wkrętarkę, bo zapomniał wziąć. A trochę kręcenia mamy. No i co? Dzisiaj przyjechał. Dzisiaj jest 1 luty. Przyjechał majster przed 10 i zapiankowaliśmy całą tą obramówkę. Jak widzicie, pianki dość dużo wyszło. Lepiej, żeby wyszła, niż miałoby gdzieś jej braknąć. Miałaby gdzieś nie dojść. No i dzisiaj przykręcamy te prowadnice, no i te mocowania do tej prowadnicy, tej drugiej. Tutaj jest wszystko w przechowalni. Majster to przywiózł, nie wiem, czy w tym tygodniu jak mnie nie było? Nie, chyba wcześniej. Jeszcze w tym tygodniu poprzednim, 2 tygodnie temu, jak jeszcze byłem, tylko akurat byłem chyba w trasie, jak przywiózł te elementy. Tutaj są te dwie prowadnice. I tak one są zrobione ładnie poliuretanem, tak? To jest farba poliuretanowa, czy coś takiego. W każdym razie twarda, psiknięte. Te elementy są. Tu jest prowadnica, tu jest otwieranie. O, zobaczcie, jak już to wszystko pięknie porobione. Dobry majster. Podoba mi się. Wszystko sobie pomierzył, ładnie. Jeden do jednego zrobił. Tutaj są te mocowania na ścianę. Też od razu pomalowane, żeby to nie rdzewiało. Pełen profesjonalizm i to właśnie dzisiaj będziemy kręcić, przykręcać. Tutaj jest ceownik już z tymi dospawanymi mocowaniami do rolek. I od spodu ma dospawane takie te pręty, żeby to się w betonie dobrze trzymało. Tutaj, jak widzicie, do tych rolek to mocowanie na bok, co się przykręca z jednej i z drugiej strony, też zrobione. Ładnie. Chyba plazmą było cięte, coś mi się zdaje. Po tej krawędzi. Także jeszcze brakuje uszczelki do tej obramówki. Tą obramówkę też ma u siebie zrobioną. Chyba w sobotę po nią pojadę przyczepą, no bo ona jest dość duża. 3 chyba 70 coś na 5 metrów. Także trzeba będzie jakieś dechy na przyczepę wrzucić, żeby tą obramówkę położyć i ją przywieźć.
No, wiatr dzisiaj mocny jest. No. I praktycznie do drzwi wszystko jest. Tutaj o, takie ograniczniki porobione. Tak jak to w tych starych jest, tak i tutaj jest zrobione. I dzisiaj właśnie te prowadnice, te mocowania na ścianę, prowadnice przykręcamy to wszystko. No i w sobotę już z tą obramówką będziemy walczyć i te płyty wkładać. No, tylko ciągnikiem będę musiał wyjechać, żebyśmy się tutaj gdzieś zmieścili. A jeszcze wam pokażę. Tutaj są z pręta gwintowanego zrobione takie te śruby właśnie do tych mocowań na ścianę. Zobaczcie, jak to jest ładnie zaspawane, ta nakrętka. Dzieci po dzieciach normalnie. Bo ja myślałem, że machnie tutaj i tutaj w dwóch punktach, a to ładnie dookoła obspawane. Też farbą machnięte. Zobaczymy, ile nam zejdzie. Lampy <laughs> tutaj wrzucone do środka z poprzedniego dnia roboczego, co tutaj po nocach robiliśmy. No, w poprzednim filmie. Jak ktoś nie widział, może zobaczyć. I tyle. A, co jeszcze wam chciałem powiedzieć? Piankę. Piankę wam mogę polecić tej firmy. Bo zużyliśmy jej 4, 5. 5. Na tą pionową część i tą poziomą. 5 pianek. A tutaj w tą ładowaliśmy 4 pianki. To jest dość duża różnica, także jeszcze pianki mi tam 3 zostały i połowę tej użytej już. Po południu ma padać. I w nocy też lało, także no, widzicie, jak podwórze wygląda po tym, jak kuzyn ciągał gondolę. Całe przekopane. I teraz jeszcze dolało, także błoto pierwszorzędne. Tyle jak na razie zrobiliśmy, czyli jest przykręcona jedna i druga prowadnica oraz cała ta ościeżnica jest zapiankowana. Tutaj te uchwyty na ścianie przykręcone. Jeszcze trzeba by to ustawić, no ale jak już będą drzwi, to to będziemy ustawiać. Dzisiaj mamy 4 lutego, za chwilę 9. Odpalam Fendta, bo muszę go stąd wyciągnąć, żebyśmy mieli miejsce, żeby powkładać te płyty w obramówkę i zespawać to wszystko.
No i muszę też przywieźć tą obramówkę. Także no. Agregat odczepiam. Zaczep wkładam, szynę podczepiam, przyczepę i jadę do majstra, do spawacza po tą obramówkę. Najważniejsze pytanie brzmi, czy zagada? Bo nie był chyba palony z 3 miesiące. Kurde, nie wiem ile on nie był zapalany, ale długo. Bardzo długo. O, zagadał. -4 dzisiaj było w nocy. Żadnych błędów jak na razie. Lubię to. Jak na razie dobrze idzie. Tutaj dechę podłożyłem, żeby mi się posadzka nie zarwała, bo tu jest dość duża dziura przy tej wodzie. Wykułem. A wcześniej bardziej po tamtej stronie wyjeżdżałem zawsze. Tylko teraz jest ta płyta tam położona. Kurde, jak ja dawno w tym ciągniku. O, widzicie dechę? Wytrzymała. Jak ja dawno w tym ciągniku nie siedziałem. Nie ma w zimę co nim robić. No znaczy, każdym praktycznie nie ma co w zimę robić. Bo 30, no 30 i 60 trochę częściej zapalane. Ale nie, może ją tam postawię. Bo tutaj może przeszkadzać. 30 raz na jakiś czas się balik przywiezie, a 60 się wycina kiszonkę. Także no minimalnie częściej są zapalane. Ale nawet jeżeli przy tym bym miał tura, no to też bym go nie zapalał, bo bez sensu. Chyba że coś naprawdę ciężkiego do podniesienia by się trafiło. Pogoda taka, jak widzicie. Wczoraj wieczorem padało, wiało, a w nocy -4 i się jedna tafla lodu na asfalcie zrobiła. Także mogę spróbować Fendta bokiem postawić. <laughs> Rzuca dupą trochę, ale z przyczepą ciężko będzie. <laughs> Na cztery koła. Bestią trzeba uważać. Napęd na tylną oś. Także jak w BMW. Na każdym zakręcie może bokiem postawić. Uhu, ale dupą jeździ. To jest pod górkę. <laughs> Obramówka załadowana. Tak to wygląda. 3,8 metra szeroki teraz jestem. I delikatnie, żeby to dojechało. I uważać, żeby nic po drodze nie zgarnąć. Ani żadnego słupa, ani osobówki. Ładunek akurat na całą szerokość drogi. Ale nie było problemu, żeby się z samochodami minąć. Trochę do rowu zjechałem i przejechały. Chyba się z trzema mijałem osobóweczkami. Nie, jeden bus i dwie osobówki. I obramówka dojechała. Ile jest na zewnątrz? Minus 1,6 stopnia. Przyczepę odczepiłem. Jadę zobaczyć, czy Fendta bokiem będzie stawiała. <laughs> I się zastanawiam, kto ma odpowiednio duży plac. I tak myślę sobie, że kuzyna odwiedzę. Jak tam jego beton? Śliski.
Kurde, za małe to podwórze ma. Żeby mu czegoś tutaj nie rozpierdzielić przy okazji. <laughs> Jak na swoim zrobię, będzie lepiej. <laughs> Trochę większy jednak plac jest potrzebny, żeby kółeczka tym kręcić. To się jednak w miejscu nie zatrzyma, trochę strach. Na skrzyni o paletach położyliśmy tą obramówkę. Teraz majster odcina tą stronę i wkładamy płyty. Idę rozpakować uszczelkę. Wczoraj przyszła w piątek, jak mnie nie było. W takim kartoniku. Taki płaskowniczek do przymocowania uszczelki i uszczelka taka powinna być dobra. 40 szeroka, 15 wysoka. Co ja się jej naszukałem. I gumowa. Nie z żadnej pianki. Taka jak tutaj. I wkładamy płyty. Na czterech pasach ściągnięte i spawamy. Blacha do osłonięcia płyty. No już piękne drzwi są. Jeszcze uszczelka i wieszamy. Z uszczelką też nam trochę zejdzie. Jest godzina 16:30 za chwilę. I na takim etapie jesteśmy.
Tyle dzisiaj zrobiliśmy. Tu jest wszystko pospawane. Uszczelka na dole przyczepiona. Reszta zostaje na kolejny dzień. Jest godzina po 18. Do tej godziny nam dzisiaj zeszło. No i myśleliśmy, że drzwi będą wisiały, a nie udało się. No, reszta prac w kolejnym filmie. A w tym to wszystko. Jeżeli się podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć.